Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Chciałem dzisiaj pokazać, jak naprawić zepsutą lampeczkę. W pierwszej kolejności musimy sobie odkręcić dolny dekielek, żeby mieć dostęp do przewodu, ponieważ uszkodzeniu uległa oprawka na górze. Żeby oprawkę wyciągnąć, musimy się najpierw dostać do tych elementów na dole. Nasza lampka nie jest jakoś specjalnie y, trudna w budowie, bo to tylko kabelek, przełącznik, oprawka z żarówką i tyle. Ale żeby wyciągnąć oprawkę, niestety musimy prawie całą lampkę rozebrać, dlatego trzeba odlutować obydwa przewody. Oczywiście ja najpierw sobie odlutowałem jeden, bo myślałem, że się uda wyciągnąć oprawkę. Niestety okazało się, że nie jest to takie proste, bo trzeba wyciągnąć sporo kabla, dlatego od razu mówię, żeby odlutować obydwa. Odkręcamy sobie klosz, żeby można było lampkę rozłożyć. No i teraz przewody musimy wepchnąć do środka, żebyśmy mieli możliwość jakiegośkolwiek manewru. Tak jak mówię, no ja tutaj trochę niepotrzebnie zostawiłem ten jeden przewód podłączony. On się tam mi trochę te przewody schowały do środka, dzięki temu coś tam można było wyciągnąć, ale to było wszystko za mało. Dlatego jeszcze raz będę zmuszony, o widzicie, trochę za mało, żeby cokolwiek zrobić, dlatego jeszcze raz lutownica w ruch, odlutowywujemy i dzięki temu mamy możliwość, że tak powiem, przepchnąć te przewody dalej i wyciągnąć całą oprawkę na wierzch. Niestety uszkodzeniu uległa cała oprawka, a dokładniej te elementy, które trzymają nam przewody. Wszystko się rozsypało. Podejrzewam, że od zbyt mocnej żarówki, zbyt wysokiej temperatury, bo kabelki były w całości yy, poprzypalane, dlatego Koniecznością jest wymiana całej oprawki, która trzyma żaróweczkę. Żeby wymienić oprawkę, musimy odkręcić ten element, który trzyma nam tą blaszkę. Ta blaszka to jest element później potrzebny do tego, żeby cała lampka nam się trzymała, dlatego w pierwszej kolejności musimy go przełożyć do nowej oprawki, przymocować, przykręcić i dopiero później będziemy mogli sobie kręcić przewody. A bierzemy się za podłączenie. Wiadomo, że tam musimy sobie te przewody, które są przyjarane, no to troszkę ich tam skrócić. Musimy ich, że tak powiem, na nowo odizolować. No i wkręcamy w oprawkę. Jak będziemy mieli wkręcone w oprawkę, to skręcamy całą lampkę i wyciągamy oczywiście przewody, te, które żeśmy wsunęli, żeby o tym nie zapomnieć. Podłączymy do przełączniczka i będzie po sprawie. Niestety nasze kabelki trochę się teraz skróciły i ten jeden, który odlutowaliśmy od przełącznika, okazało się, że jest trochę za krótki. Dlatego musimy go troszeczkę przedłużyć i polutować do przełącznika i zobaczymy, czy lampka działa.
Niestety popełniłem mały błąd. Przykręciłem oprawkę, znaczy oprawkę klosz odwrotnie. <laughs> I niestety, ale nasza lampka świeciłaby nie w tą stronę, dlatego szybka poprawka, żeby klosz był dobrze przykręcony, żeby wszystko było tak jak potrzeba i sprawdzamy, czy nasza lampeczka działa. Jak widać, wszystko działa ok. Dotykamy jeszcze obudowy delikatnie, żeby zobaczyć, czy nie ma czasem fazy na obudowie. Jest ok. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.